Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować gofry. Idealne na śniadanie. Do ich przygotowania będziemy potrzebowali 3 białka, 3 żółtka, 1 łyżkę cukru, 1 łyżeczkę proszku do pieczenia, 330 ml mleka, 300 g mąki, 70 ml oleju, szczyptę soli oraz olej do natłuszczenia gofrownicy. A do podania wykorzystamy ulubione owoce, cukier puder oraz bitą śmietanę. W tym filmie pokazuję Wam, jak zrobić przepyszną domową bitą śmietanę. Zaczniemy od ubicia białek na sztywną pianę. Do miski przykładamy 3 białka z jaj oraz dodajemy szczyptę soli. Wszystko razem ubijamy. Co jakiś czas możecie sprawdzać, czy białka są już sztywne, ponieważ łatwo jest je przebić. Wtedy podejdą wodą i nie spulchnią już tak ciasta. Do osobnej miski przekładamy płynne składniki. Mleko, żółtka jaj oraz olej. Krótko miksujemy, aby wszystkie je połączyć. Następnie dodajemy suche składniki. Cukier, proszek do pieczenia oraz mąkę. Miksujemy tylko do połączenia się składników. Następnie do ciasta przekładamy wcześniej ubite białka i wszystko delikatnie łączymy, mieszając ciasto od spodu do góry. Gdy ciasto jest gotowe, rozgrzewamy gofrownicę. Elementy, które będą miały lub mogą mieć kontakt z ciastem, smarujemy olejem. Dużo łatwiej wyciąga się wtedy upieczone gofry, a gdy jakaś część ciasta wycieknie nam spoza formy, nie przywrze ona do gofrownicy. Gdy gofrownica jest rozgrzana, wylewamy na nią ciasto. Gofrownicę zamykamy i nie otwieramy dopóty, dopóki ciasto w niej pieczone nie przestanie syczeć. U mnie zajęło to około 4 minut.
Do wyciągania gofrów dobrze jest użyć drewnianego patyczka lub plastikowej szpatułki, aby nie uszkodzić formy. W międzyczasie smażenia możemy jeszcze jeden lub dwa razy przesmarować formę olejem. Gofry podajemy z bitą śmietaną oraz owocami. Jeśli chcesz więcej tego typu przepysznych przepisów, to zapraszam Cię na mój kanał. Tam każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. Pamiętajcie o lajkach i komentarzach. Piszcie, z czym Wy podajecie swoje gofry. Smacznego!